Wśród produktów z pozytywną opinią Instytutu Matki i Dziecka są takie, o których możemy śmiało powiedzieć, że na nie czekaliśmy. Takim oczekiwanym produktem jest niedawno wyróżniony pozytywną opinią oczyszczacz z nawilżaczem Dyson. Opiniowanie zaczęliśmy zgodnie z naszą procedurą od oceny dokumentacji, potwierdzając wiarygodność wszelkich oświadczeń reklamowych producenta. Równolegle nasi eksperci prowadzili sensoryczną, organoleptyczną ocenę produktu w zakresie bezpieczeństwa zdrowotnego i rozwojowego tego produktu w otoczeniu dziecka. Ostatecznie produkt uzyskał 4,7 w pięciostopniowej skali. To jest świetny wynik, ale nie idealny. Zastrzeżenia ekspertów i użytkowników dotyczyły braku blokady rodzicielskiej na urządzeniu i pilocie oraz braku uchwytów lub kółek ułatwiających przenoszenie produktu. Nie z takimi problemami jednak radzą sobie na co dzień rodzice. Lista potwierdzonych zalet urządzenia Dyson jest długa i zawiera cechy, o które trudno w jednym urządzeniu. Dlatego właśnie ten produkt może się pochwalić pozytywną opinią Instytutu Matki i Dziecka.